Siema. Ludzie.
Nagrywasz?
No. Do blue czy do red?
E, blue. Hmm, nie wiem, co tu zrobić.
Do spyem.
Okej. Co? Aksamitny aksamit. No kurde, ten łuk mi skręca.
Kim najbardziej lubisz grać?
Snajpem. I grubym, i medykiem. I kimś tam jeszcze.
Mhm. Ja najbardziej lubię grać spyem, medyk, snajper, pyro, inżynier i gruby. O fuck. No, to nara. Zaraz zrobię drugi.